Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj przedstawię Wam moje drużyny po ósmej rocznicy. Już wydaje mi się, że przez dłuższy czas nic się w nich nie zmieni. Chociaż zobaczymy, może coś tam nas zaskoczy. Ale w każdym bądź razie już sobie troszkę pobudowałem. Dzisiaj przedstawię Wam je. Nie będzie to takie top jeden do top dziesięć, tylko ja przeważnie sobie idę po wszystkich kategoriach po kolei i składam. Wcześniej chyba nawet dwa filmiki z tego dało radę złożyć. Dzisiaj będzie tylko jeden, ponieważ te drużyny już się niektóre tak na umocniły, że no właśnie taki Android Cell Saga tutaj już naprawdę nie ma racji bytu, ale zostawiłem go, ponieważ jakoś lubię tego Cela, aczkolwiek jak nim gram gdzieś, to widzę, że jak się szybko nie transformuje, to jest taką kulą u nogi. Ostatnio był filmik z gammami i były tam trójka celów i oni byli właśnie takim niemiłym dodatkiem, bo przeszkadzali. Ale jest to drużyna, którą można coś nadal przejść. Ona na pewno nie jest w top dziesięć, to jest taka dodatkowa. No właśnie, także trochę tu przedstawię drużyn i będę mówił, które według mnie one są. Top dziesięć to mówię nie zrobię, chyba że jak będzie mi się kiedyś nudziło, to zrobię jakieś screenshoty, ale wątpię. Dobra, kolejna drużyna, którą sobie tak ułożyłem dodatkowo, to jest Majin Buu z Buu Super. Buu Super trafiłem singlem z jakichś teraz tych ticketów darmowych, także to było super sprawa, że on się trafił. Sam w sobie nie jest za dobrym liderem, bo jest sto pięćdziesiąt procent, więc no jednak na aktualne czasy to powiedzmy, że nie, no najlepiej nie brać go na lidera, ale jest bardzo ciekawą opcją, szczególnie gdy walka nie trwa długo, gdy mamy kilku przeciwników. No właśnie, on tylko na cztery tury ma ki plus pięć, atak def sto dwadzieścia procent, co nie jest za dużo. Ma szansę siedemdziesiąt procent na guarda albo jako odpowiedni typ przeciwnika, ale chodzi o to, że po otrzymaniu ataku on naprawdę potrafi fajny pierwszy damage zrobić, taki konkretny i coś tam potrafi sobie zdziałać, także go bardziej dałem tutaj jako taka ciekawostka drużynowa, żeby sobie złożyć i coś tam zagrać. Nie grałem tym jeszcze, nie testowałem, kiedyś tam przetestuję. Kolejne już normalne drużyny, gdzie to już na pewno w top dziesięć znajdzie zastosowanie, jak nie nawet top pięć. Pure Saiyan. Pure Saiyan sobie zrobiłem kilka możliwości i tak naprawdę jak zobaczycie, nie zmienia się tu nic, znaczy zmienia się tu co najwyżej jedna postać. Przykładowo pierwsza na samej górze drużyna, hmm, trzon drużyny to będzie no Pure Goku God jako lider, Pure Saiyan i Hybrid Saiyan lider, świetna, świetna opcja ten Goku jest, jeżeli chodzi o tworzenie drużyn, możliwe naprawdę wiele. No i noworocznicowe L R-ki w każdej z tej drużynie są.
Czasem bym się obawiał, żeby ich używać, jak ja na nim nie mam kopii, jeżeli event od samego wejścia jest mega mocny pod względem damage'a, to ba, czasem myślę, że jak będzie jakiś ciężki event, ja nie będę wybierał właśnie tego S S J trzy Goku i S S J dwa Vegety, bo oni potrzebują troszkę czasu, żeby się nastakować. Nie jest to dużo, bo bardzo sobie zwiększają tą defensywę, ale potrzebują tego. Także m-, gdzieś tam może być problem. Dodatkowo dałem sobie taką poboczną, zwykłą kartę Vegeta, e, Rage Vegeta S S J, który bardzo fajnie, bo ma guarda, troszkę sobie atak def, atakiem, e, podnosi, po transformacji ma już tego guarda na stałe. I jest jakimś tam supportem przez pierwszą, bez transformacji, także taki miły dodatek. No i też jest fajnym supportem Bardock, który też sobie zwiększa defensywę, ma net spokojem i supportuje i wszystkich sojuszników, ale i ma guarda, ale po otrzymaniu ataku. Pierwszy otrzymany atak nie jest guardem, także jeżeli to poleci super atak, to mamy, no, możemy zginąć, a każdy kolejny już będzie troszeczkę lepiej przyjęty. No i tak sobie właśnie te drużyny to trochę dodałem, że tu na przykład jest ten Bardock, tu jest na przykład Kameha Gohan, tu jest na przykład Bardock i Kameha Gohan, nie ma tego Vegety. To jest taka mała już zmiana. Nie mam pojęcia, która jest najlepsza opcja, to jest po prostu pewnie w zależności od eventu, każda z tych kombinacji jest dobra. No i poza jeszcze rocznicowymi nowymi jest też Goku Carnival, który świetnie się sprawuje. Może pod względem damage'a na początku, jak widzimy te cztery pięć milionów, to można powiedzieć, że mało, ale naprawdę fajnie on wychodzi z tego, że sobie tam łatwo dyjki, ma szansę na critical, guarduje dość długo, może nam trochę odnowić zdrowia. Survive K O, jeszcze ani razu nie miałem takiej opcji, żeby on przetrwał K O, bo to chyba musi on konkretnie, także raczej z tego nie korzystamy. Ale fajno, bardzo fajny, na pewno w każdej drużynie, gdzie mogę, będę go używał. Kolejna Beyond Super Saiyan i, Super, i Movie Heroes, to też jest świetna i dająca dużo możliwości drużyna. Jednak ja chcę w moich drużynach odchodzić od L R X z siódmej rocznicy. Według mnie no fajnie, jak zrobią, robią te dwa ataki, to coś tam się zacznie stakować z tym atakiem, ale guarda mają tylko na jedną turę i czasem to już tak jest za mało na te jakieś właśnie cięższe, dłuższe walki. Niby mają też dosyć szybką, łatwą transformację, co też jest miło, bo tam jakieś uniki, wszystko ładnie wychodzi. Ale jakby od nich chcę odchodzić też, no, na nim akurat mam kopię czy dwie, na L R C F Z, G T nie mam, także od nich najbardziej odchodzę. Tutaj wszędzie dałem Piccolo Orange, bo ponieważ uważam, że to jest najlepsza postać w grze. No jeszcze może, może się z tą G T dwójką teraz em, konkurować. Może i ta G T jest lepsza niż oni, niż Piccolo, może.
Niestety w Beyond Movie Heroes nie ma G T, dwójki, G, S S J cztery Vegety i Goku, ale mamy za to zwykłego, L R-kę fizyczną. Wszędzie dodałem duo, jeżeli chodzi o Vegito i Gogetę z chyba piątej rocznicy. Ostatnio mówiłem, że to trzeciej, ale oni nie są z trzeciej, bo no, trochę za wcześnie by było. W każdym bądź razie dostali E Z A i są świetni, szczególnie na trzeciej pozycji sobie świetnie radzą i to jest idealnie do drużyn. Można ich też razem włączyć w jedną rotację, ale to według mnie jest troszeczkę marnowanie ich potencjału z unikami i z tym, że nie mają guarda ani nic, także to tak średnio wychodzi. No a czwarta pozycja, tutaj czwarta, czwarta postać to jest, jak widać, różnie dawałem. Czasem jest Vegeta, żeby trochę posuportował, guardował, czasem jest Gamma, który ma pięćdziesiąt procent redukcji obrażeń, dosyć szybko nastakowany. Czasem jest ten Goku, który też ma Revive'a, ma guarda, także też jest fajną opcją. Albo Piccolo S T R, który będzie się linkował w rotacji z Tech Piccolo i to jest świetna rotacja. Druga świetna rotacja to by była tutaj Goku Gohan, oni mają praktycznie wszystkie linki ze sobą aktywowane i guarda, i jeżeli temu nie wejdzie guard, bo będziemy mieli za mało zdrowia, to ten S S J Goku Carnival da nam revive'a, co jest świetne. Fusion Fit, y, Fan i Potara Fan, zrobiłem takie dwie drużyny. Tak naprawdę to nie jest, jakby ja na siłę próbuję z nich coś jeszcze wyciągnąć, bo teoretycznie uniki, kopie, uniki, krytykale, wszystko fajnie mają. Nie najgorsze statystyki, ale są no, ciężko na nich złapać ki i to jest dosyć problematyczne, także używanie ich już nie jest takie fun, także raczej, raczej to jest do skasowania drużyna, taka poboczna, na pewno nie w top dziesięć. Fused G T, bardzo fajna drużyna, czyli mamy duo, duo Piccolo, duo G T i na trzeciej pozycji mamy właśnie Vegito i Gogeta. Bardzo, bardzo fajna drużyna, tylko mnie boli to, że nie mam tu kopii, także oni mogliby być trochę kulą u nogi, ale wydaje mi się, że i tak świetnie by się sprawowali, tym bardziej, że na frienda byśmy wybrali takiego sto procent i ten by był na trzeciej pozycji. Transformation Boost, kolejna z fajnych drużyn, połączenie trochę Extreme, trochę S T, trochę Super. Tak naprawdę raczej nie będę tym grał, to też jeżeli by miało być w top dziesięć, to raczej byłoby top dziesięć albo jedenaście. Tak po prostu jest tu kilka mocnych kombinacji, tak jak kulery dwa razem w jednej rotacji. Ta dwójka się nie linkuje, dopóki Super Buu się nie linkują, bo to są dwie te same postacie, dopóki nie ma transformacji. Transformacja jest po piątej turze, Bu po piątej turze będzie słabszy pod względem statystyk, także to nie jest idealny team na pewno i Ale też nie musimy ich od razu ze sobą łączyć, możemy to zrobić właśnie po piątej turze, nie muszą być w rotacji w pierwszej. Artificial Life Form, tak sobie też złożyłem dodatkową drużynę, też z tym Bu, bardzo mi się spodobał, także go na razie testuję, pewnie szybko w przyszłości on zniknie. Ten Metal Cooler jeszcze też sobie daje radę. Ja te, fanem, szczerze mówiąc, tego transformującego się Bu nie jestem. Nie mam też kopii na nim, więc może dlatego, ale mi się on za bardzo nie podoba, nie robi tak dużo, jak niektórzy mówią i w ogóle nie, ja nie, nie, mi, według mnie on nie jest taki świetny. Kolejna z opcji to jest Kameha drużyna. Jakby to już będą kilka drużyn podobnych, czyli trzon ten sam, mamy tak naprawdę to samo co Pure Saiyan, Hybrid Saiyan. W Pure Saiyan i Hybrid nie możemy złożyć V, G T, nie G T, Gogety i Vegito, L R, także to jest taka różnica. Tu poniżej drużyna jest ten Kameha Gohan, Kameha Krillin, świetny według mnie, czterdzieści procent redukcji obrażeń na jednego przeciwnika, przed atakiem sześćdziesiąt procent, plus statystyki nie najgorsze. Naprawdę jak go można, to ja doda- będę go dodawał do drużyn, tu na razie jestem na fazie testów. Yy, także tak to wygląda. God Goku też jest ok, nie złapiemy orbów, może być problem, dlatego raczej grałbym tą poniższą drużyną, ale to zależy od eventu. Powerful Comeback to też po prostu dodałem, bo też jest fajne, fajne są postacie. No, ale raczej nie będę tym grał. Jak będę, to na pewno na Frienda będę wybierał tego nowego W T Goku, nie to. Powerful i, i Final Trump Card to jest też jedna z najlepszych kategorii drużyn, jakie możemy złożyć. Zobaczcie, to jest najlepsza drużyna, jaką mogę na pewno mieć. Tylko najgorzej jest to, że nie chcę mieć tego jako e, Frienda, bo według mnie właśnie lepsza jest ta, lepsza jest ta postać. Także to jest na pewno najlepsza drużyna, ale jeżeli... No, jeszcze zobaczycie. Znaczy, ja bym to nazwał moją top dwa raczej, albo top trzy postacią. Nie, top dwa raczej. Niby nagrywałem wam filmik i tam napisałem, że Piccolo to było top dwa, ale chyba to, no jeszcze do przetestowania, to jest takie bardzo subiektywne. No i tu poniżej jakaś kolejna kombinacja, że bez Piccolo na przykład jak go nie chcemy, to God Goku może być. Jakby Piccolo sam w sobie jest tak mocny, że nie wadzi drużynie, nawet jak się nie linkuje, to i tak jest dobre. Tu dwieście procent Tireless School, kategoria, lider też. No ze względu na przykład na tego Goku wiemy, że to nie będzie mega wytrwała drużyna. Także to też do przetestowania. A raczej nie na najcięższy event. Jakiś tam event próbowałem i dał radę przejść daleko, ale troszeczkę, troszeczkę niektóre te postacie mogą być taką kulą u nogi. Kaioken Goku świetny niby jest, tak, może mieć guardę, jak mamy Universe Survival Saga, sojusznika i w ogóle. Generalnie nie mamy często i to jest dla mnie trochę problematyczne. Ja go jakby nie lubię używać, mam go praktycznie na dwóch kopiach.
Ok, jest mocny, stakuje sobie atak na świetny poziom, ale za dużo wymaga na ten moment, żeby go używać. W drużynie, tak? Drużyny nie mają po prostu Universe Survival Saga, żeby on był z kimś, a jak mają, to nie jest to dobra opcja. I tu jest kolejna, tu jest jak raczej drużyna, która według mnie będą top jeden. Aczkolwiek, no mówię, to zależy, to też bardzo zależy, bo tu na przykład nie mamy S T R Gogety. To też jest taki minus. No ja Gogety nie mam na sto procent, tylko na jednej kopii, więc nie jest aż taką najlepszą opcją na świecie. Także ta drużyna tutaj, Powerful, Power of Wishes i Fate of, Battle of Fate jest według mnie top jeden, ale też do przetestowania. Ewentualnie tu druga opcja z, <clears throat> z Gohanem A G L Rainbow, który też świetnie się sprawuje. Wydaje mi się, że to będzie też jeszcze lepsza opcja. Kolejna opcja to jest dużo Piccolo Orange drużyn. Nie, naprawdę ciężko stwierdzić, czy jest top jeden, top dwa, top trzy. To jest, wszystkie te opcje są świetne. Mam, jak widać, dużo, dużo kombinacji. Czasem grałem Gamma jeden, Gamma dwa jako duo. Szczerze mówiąc, fajnie się linkują. To jest dużo defensywy, dużo statystyk, wszystkiego razem. Redukcję obrażeń też sobie dają. Ale Gamma dwa, no niby po super atakach zwiększa sobie atak def. Jednak wydaje mi się, że czasem może być Gamma dwa takim słabszym ogniwem na taką drużynę. Tym bardziej, gdzie możemy sobie, zobaczcie, na samym dole zrobić dużo defensywnych postaci. Ale to już też, to są takie kombinacje, które no zobaczymy. Na przykład ta rota tutaj, drużyna, mi się chyba najbardziej podoba, co teraz klikam. Czyli mamy Piccolo plus Piccolo, Vegito Gogeta na trzecią pozycję, Gamma plus Piccolo, druga rotacja jest świetnie, ewentualnie Piccolo Orange plus zwykły fizyczny i Friend, Piccolo Orange plus S T R, a reszta na trzecią. To też może być prawdopodobnie top jeden drużyna u mnie w, y, ogólnie. Następnie to jest mm, Terrifying Conquerors Movie Bosses. No tak złożyłem, jeszcze nie testowałem, nie wydaje mi się, że to będzie topowa postać. Metal Cooler naprawdę mnie przytłoczył swoim, że jest kiepski. Myślałem, że będzie lepszy. Special Justice. <laughs> No, ja lubię czasem po prostu złożyć drużynę z nimi, takie Def- Defenders of Justice, ale to na pewno nie będzie do grania. Ale sobie tak złożyłem. No tu jakaś kolejna kombinacja ze względu na Piccolo, Gammy. Tutaj kolejna kombinacja też bardzo fajnie można zrobić. Bardzo podobne już wychodzą te drużyny i to są małe już zmiany. Tu kolejny jakiś, <laughs> jeżeli chciałbym transformować Gohana, to Android szesnaście, który nie jest w ogóle w tej kategorii, także on był tam mógł oberwać, niby może mieć guarda, ale nie miałby w ogóle statystyk. I tu z Kameha Krillinem i tak by to wyglądało. Cofnijmy jeszcze raz. I piątka, Youth D B Saga, jakby tu bierzemy S T R Bulmę, L R K na Frienda i jest fajnie, jednak to też już są słabsze. Tu jest niby D B S drużyna, tu D B S dwa, ale raczej nie będę nawet, jemu trzeba zrobić S A i ma wtedy pięćdziesiąt procent e, supportowania dla trzech typów, chyba poza S T R-em, mm, także raczej tak go nie zrobię. No i ewentualnie drużyna pod Kaioken Goku, której nie jestem fanem, ale coś tam może zagramy. Także albo coś takiego bez, bez postaci i tu W T. Dobra. Także tak to wygląda. Dajcie znać, która według Was u mnie jest najlepszą i u Was jaka jest najlepsza postać. Takie top trzy, które byście osądzili i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.